Cześć, jesteśmy właśnie przed portem w Gdyni i oczekujemy właśnie pani Hani po egzaminie zdanym, mam nadzieję. No i czekamy. Co tam się, co tam się okazało? Pani Hania, dodam jeszcze, że zdawała dzisiaj właśnie na egzaminie naszym nowym Fiatem pięćset. No i jestem ciekawa właśnie wyniku. Pani Haniu, i jaki wynik? Pozytywny, zobaczcie. Możecie zobaczyć sobie, jak pani Hania zdała dzisiaj egzamin właśnie.
Czyli możemy świętować.
I jak tam pani Haniu, wrażenia z naszego nowego samochodu?
Bardzo fajny. Tylko na nim zdawać, nie na żadnym innym.
Słyszycie? Na niczym innym, tylko na naszym Fiacie.
Bardzo fajny, tak, do parkowania super jest, w ogóle do jazdy jest super.
Super, jest mały, zwinny, możecie sobie...
Tak. Wyczuć można y, i pedały gazu, i pedały tego sprzęgła, także polecam.
Super, super, cieszymy się bardzo z panią Hanią również. Dziękujemy wszystkim. <laughs> No i gratulacje dla pani Hani.
Dziękuję.
No i super, no nie ma co mówić innego, no tylko i wyłącznie zdawać.
Zasłużony wynik, tylko takich kursantów możemy sobie życzyć, ambitnych, przykładających się do pracy.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. No i nie ma co innego mówić, tylko w sumie Fiat pięćset. <laughs> Polecamy.
Tak. Nowy rok z autkiem.
Dzięki. <laughs>